Cześć, siemanko, z tej strony ADIX GAMES. W dzisiejszym odcineczku lecimy sobie samozbierającą pozbierać koniczynę, bo tam sprawdzałem belki i coś jest nie tak, że mi zamiast koniczyny robiło słomę. I to mnie zaniepokoiło i pomyślałem, że a no to zrobię tak z samozbierającą. Jak nie wyjdzie, no to zrobimy tak, że jak by wyszła ta słoma dalej, no to sąsiada nie ma. Pojechał pewnie gdzieś. No to jak nie wyjdzie to słoma, to weźmiemy sobie, wysypiemy na gospodarstwie i zrobimy sobie belki ze słomy i tyle. O, widzicie tutaj słomę. Także tak. Tamta belka jest z trawy. Uwaga. Koniczyna. Dobra. Tu się zgadza wszystko. <clears throat> Także powolutku sobie lecimy. Nie no, fajny, fajny ten traktorek. Naprawdę. Ale jeżeli wszystko będzie ok, to fajnie. Powoli sobie pojedźmy, bo żeby się nie zapychała ona też, bo ona taka jest, no. Ta samozbierająca taka, no. <clears throat> Podniosło się. No nie jest to prędkość światła. Powolutku sobie jedziemy. Ale to mi chodzi o to tylko, żeby sobie zebrać. Ja sobie tylko wezmę na odcinku, to tylko weźmiemy sobie ten jeden pasek i resztę sobie poza odcinkiem zrobię, no bo to będzie za długo trwało. No, zbierająca nie była używana dawno, więc prawie się teraz ją użyję. Niech się trochę rozchodzi. Zrobimy sobie tylko ten jeden pasek i zawieziemy sobie na gospodarstwo przyczepę razem z traktorem, bo ja tu co innego dzisiaj miałem robić, bo prawie mam wolne i to tak wyjdzie, że no, prawie mam wolnego chwilę, nie ma nic do roboty, to tyle, no to wiecie, tu jest chwilka roboty i zrobione, nie?
I zrobione będzie. A my sobie pojedziemy oglądać maszyny. Bo wypatrzyłem na Alixie, sprzedali mi tego Fendta. Powiedzieli, że trafił się kupiec i nie chcieli go trzymać, no to powiedziałem, no to już trudno. A ja wypatrzyłem podobnego Fendta i tam troszkę maszyn mają, bo to taki handlarze są. I podjedziemy sobie, ogarniemy coś, zobaczymy. O, dobra. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Jezus, czemu on tak wolno jedzie? Ona jest aż tak ciężka. To się ogarnie, ale tak mówię. My tu nie po to, tylko my sobie lecimy teraz. Chciałem tylko sprawdzić oprawie. Jakaś tak fajnie to wygląda. Klimacik, ale pasuje ta samozbierająca do tego. Jeszcze trzeba sąsiadowi zapłacić za te belki, tam 1800 wyszło. Także mu to tam zapłacę. Za słomę pewnie też, jak będzie mi robił. Także tak. O, mamy prawie połowę, a więc to i tak jest coś. Wysypiemy sobie krową. A resztę to nie wiem, gdzie będziemy składować. <clears throat> Dobra, wjedziemy sobie od tyłu. Dobra. Może wysypiemy trochę krową. Nie no, belek wyszło 30 właśnie i to <clears throat> tak prawie idealnie mi wyszło. Myślę, że już nie będę robił z drugiego pokosu, tylko już będę robił... Dobra. Myślę, że nie będę robił, tak jak mówię, z drugiego pokosu, tylko zrobię sobie siano. Zrobiłbym sobie siano, bo... No bo tak. Dobra, cofnijmy sobie tutaj. Do garażu, wiaty. Jakby sobie to tu stało. Dobra. Zamkajmy wszystko, bo jak będziemy jechać, to <laughs> zamykajmy wszystko. Cyk, żeby tym czasem ktoś nie miał zamiaru coś czegoś ukraść. Dom też trzeba pozamykać. Co jest? No, halo. O, już się nie da zamknąć. To nic, dobra.
Przepalmy sobie maluszka. Dobra. Nic tu nie jedzie, to sobie wyjedziemy na krawężnik do sąsiada. Tutaj, na pobocze. A nie, bardziej ci już nie zjadę. I co trąbisz? Nic nie jedzie? Jedzie. No to niech sobie jedzie. Dobra. Zamkamy sobie bramę. Cyk. Dobra, lecimy. Światła. I lecimy sobie oglądać te maszynki. O, tutaj co? Sąsiady, no. Te handlarze ci nasi w miejscu nic nie mają, widzę. Ciekawego. No, kawałek jedziemy. Myślę, że nie będę nagrywał całej trasy, tylko nagram wam kawałek i resztę dogram, jak będę już prawie na miejscu. O Jezus Maria, tu te wyboje u nas to... Jak będę prawie na miejscu, to wam dogram coś. I ten... Co będziemy, jak będziemy jechać, to będę pokazywał. Także tak. Już to zaraz sobie nie będziemy tu długo ten, bo... No bo po co to nagrywać jakiś dłuższy? Tutaj mieliśmy skręcić. To na autostradę, to wiecie. Pojedziemy sobie powoli tutaj, bo widzę auta śmigają koło nas. Także tak, dobra, powoli, powoli. Tu widzę następne jedzie. Dobra. Dobra, no to co? No to ja się z wami żegnam, to znaczy żegnam się. Widzimy się, jak będziemy gdzieś bliżej, dobra? Dobra, to trzymajcie się. Także jestem, dojeżdżamy, już zaraz będziemy podobno. Tak mi na nawigacji pisze. Kurde, tutaj to mają miasteczka. Nawet Biedron, o ho, ho, tutaj driftem. A to sobie widzimy, tu zobaczymy, co tu mają. Tu jakiś serwis jest. Deutsche, no u nas to takiego serwisu nie ma. Żeby takie Deutsche, bo nic nie jedzie.
Nie no, fajne, fajne Deutsche mają tu. Podobają mi się. Ale dobra, lecimy. Biedronkę mają, jakiś kurde tutaj sklep drugi. Nie no, fajnie mają tutaj. Na tej wsi tutaj. Znaczy wsi to jest. Wow! Widzicie, jak to się jeździ? Ja wam pokażę, jak się jeździ. Nie no, teraz jedziemy normalnie, bo to jeszcze nas zamkną. Nie u siebie jesteśmy, że możemy sobie driftować na wiosce, gdzie chcemy. Także co, lecimy. Uhuhu, tutaj gdzieś za niedługo będzie skręt, mi pisze. Ale gdzie? Jakiś skręt w prawo, czy tak? Nie, w lewo. Ale gdzie ten skręt? Nie mam pojęcia. Nie no, tutaj zabudowania wszystko mają takie, no wiadomo, to już bogatsze wszystko, ale tutaj to takie bystre pola. O, tutaj chyba to było. Widzicie, zagadałem się z wami, czekajcie, nawrócimy tu. Zjedziemy sobie tu i sprawdzę sobie tylko na nawigacji, czy wszystko jest ok. Tak, wszystko jest ok, czyli tutaj, dobra. Tutaj mieliśmy skręcić. Także sobie skręcamy. Migacz. Jak zobaczę, jakim ja sprzętem przyjechałem, to za darmo oddadzą. U, maluszek tu wyjedzie? Pewnie, że tak. I tu gdzieś teraz w prawo niby. I że koło jakiegoś gospodarstwa. No to mi wygląda na gospodarstwo, ale nie wiem. Tak mi mówili, że koło jakiegoś gospodarstwa będzie zaraz drugi wjazd. No to nie wiem, tutaj może? Tutaj jest jakiś dom. To może to jest to? Ale drugi wjazd koło gospodarstwa gdzieś niedaleko zaraz. To może tutaj? Tutaj? A tak, tutaj. Stoją, ładne sprzęty tutaj stoją. O kurcze, tutaj to widzę, nie to co u nas chłopaki, co przywożą tam takie sprzęty słabe. Dobra, no to my sobie co, wychodzimy z tego autka? Albo nie będzie, a dobra. Gasimy, wychodzimy elegancko, maluszek. Także. No dobra, to my sobie poglądajmy. Kurde, tutaj siewniczek ładny, Nordsen. Nie no, te Nordseny to fajne są. <clears throat> Fajne, bardzo fajne. Tutaj jaki Pottinger, ale to już nie na nasze sprzęty, gdzie? Ale ja ładny, jak nowy. Tutaj jakiś też Nordsen. Ale ten chyba taki ładniejszy mi się wydaje niż tamten.
I tutaj jakaś fajna brona aktywna, ale no to gdzie dla mnie? O, tu pług mi się bardzo podobają. Fajne. Tutaj, co tu się dzieje? Da się to dotknąć? Nie da się. No tutaj fajne pługi, fajne. Podobają mi się trójki, ale to też, gdzie to do Zetora takie? O, opryskiwacz, opryskiwacz. Opryskiwacz by mógł być nawet. Kurde, nie ma nikogo. Mówili, żebym tylko się rozglądnął i zadzwonił najwyżej, jak mi się coś spodoba. Nie no, podoba mi się opryskiwacz. Opryskiwacz jakby był w miarę dobrej cenie, to bym go wziął. Teraz tutaj grabiareczka, no ale gdzie taka grabiarka? No, no fajna grabiarka, fajna. Tutaj Zetorek. No, taki już widać troszkę domęczony. Ciekawe, czy kluczyki są. O, widać domordowany strasznie. Kluczyków nie ma. Ten też chyba będzie domordowany, tak. Jest on, widzicie, już jest, no ale taki, no taki Zetorek jak mój, nie? Tylko mój jest wymalowany, wytegowany i to jednak inaczej wygląda. Ale my tu nie po to oglądać przyjechaliśmy. My tu po to. Nie no, żartuję oczywiście, nie no, takiego to bym chciał mieć. Kurczę, Claas. Fajny. Tu następny jakiś ogromny. Ale to nie dla nas. No i właśnie ja tu przyjechałem oglądać te trzy. No, takiego chłopaki u nas mieli. Identycznego. Tam na wiosce. Tylko bez kogutów był chyba. No identyko było, identyko. I właśnie ja go chciałem strasznie, strasznie go chciałem, bo ten Fendt to Jezu, tak by mi przypasował tutaj na moje gospodarstwo, że Jezu. No i właśnie wypatrzyłem sobie tego, ale później zobaczyłem, że jest jeszcze taka renówka, znaczy to jest John Deere, nie? Ale też takie są renówki były i też się zastanawiałem, ale jednak ten Fendt to tu u mnie wygrywa, nie? Ale ten John Deere są kluczyki. Tutaj wiadomo, lepsza wygoda, nie? Niż są kluczyki. Dobra, przejdziemy się po placu. Nie, no tutaj to jednak wygoda też jest, no to nie ma co mówić nawet. Wyjedziemy sobie tu, przejdziemy się. Może przejdziemy, zobaczymy, jaka tu prędkość jest. 40 idzie. Ale dobra, nie będziemy daleko jeździć, nie? Tutaj wjedziemy i... Nie no, fajny, fajny. Mi się bardzo podoba. Jakby on był, to by... Kurde, drzwi otwierane, wszystko. Nie no, fajny. Fajny, tylko że no on taki... Do mnie to nie, to prędzej do sąsiada, ale... Chociaż... Nie jest zły. Nie jest zły, jest super traktor. Tylko żeby go...
Żeby za niego zapłacić, to trzeba zapłacić pewnie więcej niż za tego Fendta. A za tego Fendta to tam patrzyłem, było 37 wystawione za niego. Nie no jest bomba traktor, nie? I widać zadbany. Zadbany, a tutaj to już widzę New Holland, znaczy to jest Hurliman. No Hurliman już ten farba już trochę zeszła z niego. I też na niego patrzyłem. No ale to nie dla mnie traktor jest jednak. Nie, jednak no nie podoba mi się tak jak na przykład już ten John Deere. No, ten John Deere mi się bardzo podoba. Nie będę nim daleko jeździł, bo on i tak taki dla mnie no średni mi się wydaje. Ale chociaż no nie jest taki zły, ale jakby no nie, nie dla mnie. Dobra, zgasimy. Ale ja się tu przyjechałem tylko i wyłącznie z myślą o nim. I to jest traktor, jest. Przejedźmy się nim, bo to jest, widzicie, zadbany i wszystko, światła, wszystko działają. Kierunkowskazy działają. A koguty działają? Plus 10 do mocy, kurczę. Nie no, ten Fendt to byłby, nie no. Ale to jeszcze chwilę poczekamy, nie? Myślę, że pod koniec sezonu, myślę, że go nie sprzedadzą. Jak im powiem, żeby mi go trochę dostawili, potrzymali, to bym go wziął w sumie, nie? Pod koniec sezonu, ale na razie jeszcze tyle pieniążków nie ma. Jakbym, no to bym sobie wziął w sumie razem z tym. Jeżeli byłaby w miarę cena, no ale to za dużo na niego chyba. Do niego jakby później, no to może by się tura później kiedyś dorobiło do niego. Bo widzę, ten nie ma, u chłopaków tam był tur. No nic, no. Kurde, no jest piękny i dla mnie to on by mi tak pasował. Albo ta renówka, znaczy ten John Deere. Ale nie, no ten Fendt to widzę, że... O, tutaj mamy klasika. Kombajn, wyremontowany widzę. Nowy akumulator. Bierzemy akumulator? <laughs> Tutaj jakiś forsz... O, co tu mają taką dziurę? Jakiś forsznit stary. O, to jest sprzęt. Ale to jeszcze nie dla mnie. Ja to muszę pierwsze sobie kupić, myślę o traktorze, a nie o kombajnie. Kurczę, no. No nic, no, zobaczyliśmy.
Zobaczyliśmy, powiem szczerze, że no podobają mi się sprzęty, bo są naprawdę ładne. I co no? Aż sprzęt normalnie... Nie no, jest sprzęt taki, że... No to co no? Ja tu oglądam, coś będę więcej oglądał. Co, ja nie mogę zamknąć drzwi? Aha. Fajnie. Dobra. No nic, to będziemy lecieć, no. Tu widzę, że mają tego sprzętu trochę. U nas to dużo mniej. Tam na wsi. Ale kosiarek nie widzę, a może u nas coś mają tych kosiarek. No nic, no. No kurde, ten fent tam to jest coś pięknego, nie? Dobra, no co, ujrzeliśmy, zobaczyliśmy. Będziemy się powoli wracać, nie? No, nie no, sprzęty mają fajne. Tu podobno można jechać do przodu, a więc nawigacja mi tak mówi, a jak jest, no to zaraz się okaże. Nie, można jechać do przodu. Chyba. Zaraz zobaczymy, bo tu to, żeby to na tą główną wyjechać, a gdzie ta główna jest, to ja nie mam pojęcia. Uuu, kurde, tu o Jezu, jeszcze wypadek. Widzowie, wypadek jeszcze miałem. Jeszcze wypadek maluchem na koniec, no super. No i super, kurczę. No i dobra, to mnie będą musieć holować, widzowie, nie? <laughs> Na koniec odcinka jeszcze taka akcja. No, malucha zaraz postawimy, nie? To maluch to jest 2 sekundy postawić. A, no i dobra, no i co? Zakończymy ten odcinek <laughs> takim akcentem. Dachowaniem maluszkiem. No i co? No, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!